Cześć, przywitamy kolejny dzień tekstem biblijnym. Dziś Ewangelia Jana, rozdział jedenasty, wiersz dwadzieścia dwa. Taka jest jego treść. Ale i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o co go poprosisz. Króciutki fragment rozmowy Marty z Jezusem w momencie, kiedy umarł Marty brat. Jest jej bardzo ciężko. Marta przychodzi do Jezusa i mówi: wiem, że Bóg da ci wszystko, o co go poprosisz. O czym świadczy ten krótki fragment? O czym może świadczyć? O relacji Marty z Chrystusem. Poznała Go i wie, że Chrystus wstawia się za nami, do Ojca, do Boga. Cokolwiek przechodzisz w swoim życiu i przychodzisz z tym do Chrystusa, On wstawia się za tobą do Ojca. On jest takim orędownikiem, oręduje za tobą. Jest wstawiennikiem. Możesz powiedzieć: jestem sam, jestem sama. Nie jesteś. Przyjdź z tym, co masz, do Chrystusa. Wspaniałego dnia.